Witam wszystkich hodowczyni i hodowców. Wtorek, godzina dwunasta trzy na robocie. E, dostałem numer od Łukasza z Walking e, i do pewnego starszego pana, który ma na sprzedanie pięćdziesiąt cztery gołębie. No i nie kazał się ujawniać e, imienia, nazwiska, numer, numer telefonu. Po prostu chcę być anonimowy. E, chciałem, zapytałem się po prostu, czy mogę nagrać film z jego zdjęciami gołębi, wideo mi wysłał. No i po prostu podać jego numer telefonu. Jak ktoś by chciał te gołębie zakupić, no to prawdopodobnie by się zgłosił do niego. No ale szybko zadzwonił, powiedział, żeby nie robić tego, że on nie chce po prostu żadnych telefonów, żadnych, przepraszam, żadnych filmów. No i że jak chcę, to po prostu, żeby kogoś dobrać tam sobie do... po prostu do kogoś znaleźć, kto by chciał to zakupić. Jest pięćdziesiąt cztery gołębie na sprzedanie i to chcę za nie trzy tysiące, tak więc one są na połowę ceny, powiedział, bo on za nie dał dużo więcej. Więc tam jest y, blawindry są, motyle, y, barwogłówki, barwnogłówki, przepraszam, wyszwance, y, bociany, y, co tam jeszcze było, wywrotki, mm, takie podobne do tych, do zakonników, tylko na tych, na kosmach, mm, srebrniaki też, mm, nie, o, miśki jeszcze tam były też, widziałem. Yy, i jakieś Alzheimery, coś takiego, ktoś może wie, no to proszę pisać w komentarzu. No i trzy tysiące chcę, więc jakby ktoś się znalazł, dwóch jeszcze, rzucamy się po tysiąc, możemy tam podjechać i do niego wziąć tego gołębia, jakby ktoś był chętny. Bo mi pięćdziesiąt cztery gołębie za dużo. Więc yy, nie ma sensu tyle kupywać na raz. A on też nie chce ich rozdzielać, nie chce, bo są pary parzyste i nie chce tak sprzedawać parami. Tak więc jakby ktoś był zainteresowany, to pisać pod komentarzem, znaczy pod filmem i proszę i ten, i się skontaktujemy, można pojechać zobaczyć. Mam zdjęcia, od razu też mogę pokazać. Yy, tylko jak mówię, nie chciał się po prostu ujawniać. Po, powiedzmy tak, pan Kowalski, o, w ten sposób. Pan Kowalski ma na sprzedanie pięćdziesiąt cztery gołębie. Gołębie bardzo ładne, muszę przyznać, z tego co na zdjęciu widziałem, są naprawdę bardzo ładne. I gołębnik jest bardzo też fajny, zadbany, czyściutko. I ganiak te długodziobe, to mam murzyny, to srebrniaki właśnie, bociany, on je tam goni w wyszwance.
Ten film, film mi tak, film mi przesłał tak samo na ten, na WhatsAppa, więc wszystko jest e, udokumentowane, jakby ktoś chciał. Tak jak mówię, no. We trzech pojedziemy, na przykład dajmy na to, się podzielimy tymi gołębiami, kto jakie będzie chciał sobie wybierze i tyle. No i naprawdę dobry zakup, bym powiedział. Gość jest w porządku i nie ma gołębi na lekarstwach, po prostu naturalnie wszystko jest u niego. Więc e, nie ma tam żadnej ściemy, że kupisz i zaraz ci zdechną. Po prostu są zdrowe gołębie, zadbane i powin-, powinny się chować. Pary są parzyste. Więc namawiam, nie? Tak szczerze mówiąc. No bo za te pieniądze tyle gołębi to jest, mi się wydaje, że to jest tanio. Bo za każdą parę jakby chciał sprzedać, to najmniej mógł wziąć po dwieście pięćdziesiąt funtów. Do trzystu nawet bym powiedział. Więc to się opłaca. No. Raz jeszcze Łukasz, dziękuję za ten numer. A Łukasz właśnie go brał murzyny, też może pod komentarzem napisać. I zadowolony z tych murzynów. Więc gość ma naprawdę dobrą. Zbierał je latami, z tego co mi mówił, bo mm, kupywał. Wymienił mi tam, wymienił tam kilkunastu hodowców w U K ogólnie. Ale też nie kazał mi ujawniać tych nazwisk, bo powiedział, że po prostu nie chce tego. Że po prostu chce być an-, an-, anonimowy, nie? Tak więc yy, ja to rozumiem i szanuję go. No i po prostu nie będę ujawniał jego inicjałów, ale numer telefonu mam, tak więc mówię, no można podjechać, obejrzeć i ewentualnie kupić te gołębia. Naprawdę warto jest, bo gość jest konkretny. No, więc w kadrze jest, no. I na filmie będzie, na YouTubie. I co mogę powiedzieć więcej? A, wyszwanc w koronie poszedł. Mogę go przetrzymać dłużej. Ale myślałem, zaczął tam gruchać w klatce, mówię, wesoły taki wyszwanc, półkę sobie obrał tak szybko. Siadłem tej półce i wyszedł z gołębnika, e, gruchał, wesoły był. E, pojadł sobie, napił się wody też na tym, na ziemi, tam dziubał chodził i później zerwał się i już nie chciał siąść. I poszedł gdzieś na miasto, już nie wrócił. Wczoraj nie wróciłem z pracy, nie było go, więc już nie wróci prawdopodobnie. To był na polskiej obrączce, tak więc e, ciekawe, czy to był tak, szczerze mówiąc. No, on go tam dostał od kogoś, dał mi go za darmo, więc jak to się mówi, darmo przyszło, darmo poszło. Ale szkoda, no bo nie głupi widać. Więc tak. Ale mam jeszcze tą parę, tylko że no nie niosę jajka, nie, nie niosę jajek te czarne, tak więc y, będę musiał, mam samicę tą wolną, ale bym musiał przeparzyć je, te stare wyszwance. No, więc e, jasne chodzą, te dwie pary Budapesztów chodzą, te kosmaty, będą miał, miał jajko już na dniach, bo siedzą na tych na gniazdach. E, co więcej?
Młode się jakoś chowają na razie. Siom jestem. Więc coś tam się uchowa może w tym roku jeszcze młodych. Nie wyrzucam jajek ze względu na to, że to są gołębie świeże i mogą zabrać i pójść, więc będą chowały, aż skończy się sezon. Prawdopodobnie do jesieni albo i dłużej. No ale to... No, nie ma co im zabierać, no bo będą znowu uciekały. Więc co mogę więcej powiedzieć? Ciepło jest. Słońce świeci. Ile ci mamy stopni? dwadzieścia sześć pokazuje, tak więc fajnie. No, dużo słońca. Mm. Ten chyba kaca ma. Się przystał do tej butelki. <clears throat> Nie, ale ciepło jest, tak więc piją chłopaki. Mm. No i co więcej, no. Tak za bardzo to nic. Budowa. Ogród. Gość se idzie. No, więc jak wspomniałem, jak będzie ktoś e, chętny, to zapraszam do kontaktu i, i można tego gołębie zakupić. Raz jeszcze dziękuję za oglądalność, za subskrypcję, cały czas rośnie, za komentarze miłe, za łapki, bardzo motywujące do dalszego działania i rozwoju kanału, więc bardzo miło to jest. <laughs> Yes, you're gonna be in T V. <laughs> Um, co więcej mogę dodać? Wesoło jest ogólnie. Wesoła atmosfera. No tak raz jeszcze dziękuję wszystkim za komentarze, za polubienia, za subskrypcję, za co więcej, no za oglądalność tak samo. I do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam wszystkich hodowczyni i hodowców.